Loves participation.
Taki jest nasz Bóg, który zabiega o każdego człowieka.
This is a God who pursues every single human being, who climbs into our world and ignites the things that matter to us so that we can participate, so that we can become fully human and fully alive.
Wchodzi do naszego świata i troszczy się o nasze sprawy, dzięki czemu możemy żyć pełnią życia.
Fairly often, how long it took me to write The Shack.
Kiedy ludzie pytają mnie, ile zajęło mi napisanie książki, odpowiadam, że pięćdziesiąt lat, bo tyle miałem, gdy ją napisałem.
And I answer fifty years, 'cause I was fifty years old. But when it came down to actually writing it,
Jednak jeśli chodzi o spisanie jej, to trwało to pół roku.
about six months. And I'd never written a book before, so I, I hadn't taken any classes, so I didn't know the rules.
Nie napisałem wcześniej żadnej książki, więc nie znałem zasad pisania.
I learned to write by reading good literature.
Nauczyłem się pisać poprzez czytanie dobrej literatury. W taki sposób uciekałem w dzieciństwie do innego świata.
When I was a child, that was a way to get out of my world. So I worked at it.
Pisałem jednocześnie pracując w trzech miejscach.
And I was working three jobs, and so I'd put it in and fit it in anywhere I could.
Dlatego gdziekolwiek udawało mi się pisać, robiłem to.
There was one day I had a Saturday off, and I started at eight in the morning, and in eight and a half hours, I wrote four complete chapters.
Pewnego razu miałem wolną sobotę. Zacząłem pisać o ósmej rano, a o ósmej wieczorem miałem skończone cztery rozdziały.
I didn't know that wasn't normal, but I had one day off, and Kim was gone with the kids.
Stało się tak dzięki temu, że miałem wolne i nikogo nie było w domu.
The fourth of those four chapters was Festival of Friends, chapter fifteen.
Jednym z tych czterech rozdziałów był rozdział piętnasty, zwany Festiwalem Przyjaciół.
And that chapter is in your book, The Way I Wrote That Day.
Ten rozdział jest jedynym rozdziałem w książce, który nie był poprawiany.
It is the only chapter that has not been touched in a rewrite. Festival of Friends became the benchmark for the rest of the book and the rewrites that we did.
Stał się odniesieniem dla całej książki i wszelkich poprawek, jakie nanosiliśmy.
And at the end of the day, when Kim got home, she says, "What happened to you?"
Kiedy Kim wróciła wieczorem do domu, spytała, co mi się stało.
And I said, it was like I stepped out of the back of the house and into a river, and it swept me downstream for twenty-five miles and spit me out naked and bloody.
Odpowiedziałem, że czułem się, jakbym wyszedł z domu, a rzeka porwała mnie w swoim nurcie i wyrzuciła bezsilnego na brzeg.
It was that kind of day. And the metaphor for a river and writing and creativity and life became part of my world.
Metafora rzeki, pisania i życia stała się częścią mojego świata.
Some writers, and I have friends like this, are very disciplined.
Niektórzy z was mają zdyscyplinowanych przyjaciół, ale ja nigdy taki nie byłem.
I've never been a very disciplined much of anything. I don't do my thousand words a day.
Nie byłem systematyczny w pisaniu.
I sort of collect bones and scraps and bits and pieces and notes and little voice memos and just ideas until I have a big pile.
Każdego dnia zbierałem potrzebne mi materiały, gromadziłem notatki i pomysły, dopóki nie uzbierał się z tego duży stos.
And then when it feels right, it's like jumping in a river and you let it take you downstream.
Kiedy wiedziałem, że mam wystarczająco materiału, czułem się, jakbym skakał do rzeki i płynął z jej prądem.
You follow the characters. I don't worry about it that much.
Nie bardzo zamartwiałem się dyscypliną.
The flow. As I've told you, chapter fifteen is very special to me, and um, for a lot of different reasons.
Jak wspomniałem, rozdział piętnasty jest dla mnie wyjątkowy, z wielu powodów.
It was the chapter in which I embedded my hope for my relationship with my dad.
Jest to rozdział, w którym umieściłem swoją nadzieję na relację z moim tatą.
It's a chapter that sort of set the bar for all the editing rewrites that, that we were involved with down the road.
Ale wyznacza on również poprzeczkę dla redaktorów.
But there is a scene at the end that you wouldn't know naturally how special it was to me.
Na końcu tego rozdziału jest scena, z której wyjątkowości możecie nie zdawać sobie sprawy.
And let me read it to you from the book.
Pozwólcie, że przeczytam ten fragment.
As Jesus reached the center, he paused to look around.
Kiedy Jezus dotarł na środek łąki, zatrzymał się i rozejrzał.
His gaze stopped on Mac standing on the small hill at the outer edge.
Gdy dostrzegł Maka stojącego na małym wzgórzu, wyszeptał mu do ucha.
And Mac heard Jesus whisper in his ear, "Mac, I'm especially fond of you."
Mak, jesteś mi szczególnie drogi.
That was all Mac could bear as he slumped to the ground, dissolved into a wash of joyful tears.
Dla Maka tego było już za wiele. Padł na ziemię i rozpłynął się w łzach radości.
He couldn't move, gripped as he was in Jesus' embrace of love and tenderness.
Nie mógł się poruszyć w objęciach miłości i czułości Jezusa.
You see, I'm Mac, and most of my spiritual journey, I felt on the edges.
Widzicie, jestem Makiem. I podczas większości moich duchowych podróży czułem się, jakbym chodził po krawędzi.
It was like I just sort of slipped in to, to a place that I didn't belong, and that if anybody noticed I was there, I would have been ushered out.
Czułem się, jakbym wkradał się w miejsce, do którego nie należałem. A gdyby ktoś zauważył mnie w tym miejscu, pewnie bym z niego uciekał.
This is why Mackenzie is on a distant hill, watching from a distance the scene of worship and adulation that is taking place inside that meadow.
Z tego samego powodu Mackenzie znajdował się na odległym wzgórzu, skąd obserwował scenę uwielbienia, która odgrywała się na łące.
Jesus walks in, and from a distance, they catch eyes, and Mac hears him say, "I'm especially fond of you."
W tym momencie pojawił się Jezus i ich wzrok spotkał się. Max słyszy Jezusa mówiącego: Jesteś mi szczególnie drogi.
When one of my sons was reading the book for the first time, people asked me how my children, who I wrote the book for, responded when one of them, he was in a shower actually, and uh, he called me when he got out, sobbing on the phone.
Ludzie pytali mnie, jak zareagowały moje dzieci na książkę, bo to dla nich ją napisałem. Kiedy mój syn czytał książkę po raz pierwszy, zadzwonił do mnie zapłakany, mówiąc:
And he said, "Dad, you know that chapter fifteen, Festival of Friends, and you know that scene where Mackenzie hears Jesus say to him, 'I'm especially fond of you'?
Tato, pamiętasz w rozdziale piętnastym moment, kiedy Jezus mówi do Maka, że jest mu szczególnie drogi?
Dad, I heard him say it to me,
Tato, słyszałem, jak Jezus mówi to do mnie.
and I've been crying for two hours."
I nie mogę przestać płakać od dwóch godzin.
There comes a point in our lives when we have to get to the place that we belong.
Każdy z nas dochodzi do momentu w życiu, kiedy znajduje się w miejscu, do którego należy.
Belonging for kids that grow up as third culture kids, missionary kids, military brats, embassy children,
Musi odnaleźć się jako dziecko trzeciego świata, jako dziecko misjonarza, dziecko żołnierza, czy jako uchodźca, który został przeniesiony z jednej kultury do drugiej.
refugees who've been displaced from one culture and into another culture. The issue of belonging is huge for us.
Problem z przynależnością dotyczy każdego z nas.
When I was working on Eve, which is another novel, it was the hardest thing I'd ever done because I was trying to put forty years of theological work into a work of fiction that would be accessible to a teenager.
Kiedy pracowałem nad moją kolejną powieścią pod tytułem Ewa, czułem, że wykonuję najtrudniejsze zadanie. Starałem się umieścić czterdzieści lat teologii w powieści fikcyjnej, która będzie przystępna dla nastolatków.
So my main character is a fifteen-year-old girl.
Dlatego moją główną bohaterką jest piętnastoletnia dziewczyna.
But in the middle of it, I call my friend Baxter Kruger, who's a theologian, as I've told you.
Podczas pisania książki zadzwoniłem do mojego przyjaciela, Baxtera, mówiąc, nie wiem, czy jestem nad rzeką, czy na dnie króliczej nory.
And I'm, I said, Baxter, I don't know if I'm down a river or down a rabbit hole. And he said, well, send me what you have.
Poprosił, bym wysłał mu to, co miałem, a kiedy to zrobiłem, odpowiedział, albo jesteś kompletnym idiotą, albo to jest naprawdę genialne.
So I did. And he calls back. He says, you're either stark raving a lunatic or this is really genius. <laughs> We're still not sure. But a couple weeks later, I'm in Washington, D C at this big event.
Kilka tygodni później, będąc w Waszyngtonie na sporym wydarzeniu, przypadkowo spotkałem znajomego w hotelu.
And, uh, a friend shows up in the middle of the Hilton, right? There's a thousand people checking in, and it's a madhouse. And he says, I have a couple ladies that wanted to meet you because they'd read The Shack, and they want to pray for you.
Po krótkiej rozmowie powiedział, że jest kilka kobiet, które chciałyby mnie poznać, bo czytały chatę i chciały się o mnie pomodlić.
Would that be okay? I'll take prayer anytime, all the time.
Nigdy nie odmawiam czyjejś modlitwy, bo dla mnie jest to najwspanialszy prezent, jaki człowiek może mi dać.
It's to me one of the greatest gifts a human being can give me. So I said, sure. So we go over to the corner, make a little huddle, and they pray for me.
Zgodziłem się. Poszliśmy w kąt i kobiety pomodliły się o mnie.
Now, Baxter lives in Mississippi, and here we are in Washington, D C Baxter's not there. And this woman who begins to pray for me stops about two sentences in, and she looks at me, and she says, now this might make no sense at all.
Jedna z nich zatrzymała się po dwóch zdaniach i powiedziała: jeśli to nie będzie miało sensu, po prostu to zignoruj.
And, uh, and if it doesn't, just disregard it. But I hear God tell me to tell you that you're down a river, not a rabbit hole.
Ale słyszę, jak Bóg chce, bym ci powiedziała, że jesteś nad rzeką, a nie na dnie króliczej nory.
And she used the same exact words.
Użyła dokładnie tych samych słów, których ja kilka tygodni wcześniej użyłem w rozmowie z Baxterem.
And then she went back to praying, and three times in her first ten sentences, she talked about being down a river.
Kobieta kontynuowała modlitwę, gdzie jeszcze trzykrotnie używała stwierdzenia nad rzeką.
And I finally stop her and I say, wait, wait.
Musiałem ją zatrzymać i opowiedzieć tę historię.
And I tell her this story. That's just a kiss of grace.
To jest łaska. To jest moment, w którym Duch Święty daje nam odpocznienie.
That's just in those moments where you don't expect it, that the Holy Spirit brushes up and just says, I got this.
Mówiąc, zajmę się tym, wszystko jest w porządku.
We're okay. Let me tell you another piece of the river story.
Pozwólcie, że opowiem wam jeszcze jedną historię.
So this only happened to me one time in my life, and it was after the shack had just come out.
Stało się to zaraz po wydaniu chaty.
And, um, it was at two o'clock in the morning.
Pewnej nocy, śpiąc w domu z Kim, mimo tego, że zawsze mam głęboki sen, obudziłem się o drugiej w nocy.
We were in the little house on the corner of twelfth Street, and Kim was sound asleep, and I usually sleep really soundly, but I woke up snap awake at two o'clock in the morning. And I literally, well, as close to literally as possible, I felt I was under a waterfall of creative ideas.
I dosłownie poczułem, jakby zalewał mnie wodospad pomysłów.
Each one lasting five to ten minutes. It was absolutely amazing.
To było niesamowite.
And I just sat there up in bed, Kim sound asleep, watching these creative ideas.
Usiadłem na łóżku i czułem, jak kreatywne pomysły pojawiają się w mojej głowie.
And I don't know why it took me this long, but about an hour into this, I thought,
Po jakiejś godzinie zdałem sobie sprawę, że powinienem to spisać.
I need to grab a pen. And the waterfall instantly stopped.
W tym momencie wodospad nagle się zatrzymał.
And I heard that little voice, the voice of the Holy Spirit.
Usłyszałem głos Ducha Świętego mówiącego:
And she says to me, that's just like you, Paul.
tak właśnie jest z tobą, Paul.
That's been your history.
To jest twoja historia.
You don't trust that this is a river.
Nie wierzysz, że to jest rzeka,
You don't trust that this is a river.
dlatego chcesz stworzyć tamę.
So you want to dam it up, and then you want to put it into little bottles, and you want to sell it in exchange for identity and worth and value and significance and security and meaning and purpose and destiny.
Później umieścić wodę w butelkach, które wymienisz na tożsamość, wartość, bezpieczeństwo, znaczenie, cel i przeznaczenie.
And I was crushed again.
To mnie przygniotło, bo taka była prawda.
That was true. That was a pattern in my life.
Tak właśnie robiłem w życiu.
And I said, I never want to do that again.
Jednak powiedziałem, że nie chcę już tego robić.
And I haven't. Every time I get close to working on something artistic, my first thought is, this is a river.
Za każdym razem, kiedy robię coś artystycznego, patrzę na to jak na rzekę.
And I trust that this is a river. I don't have to try to keep track of things.
Nie muszę wtedy niczego planować.
I don't have to try to own it.
Nie muszę niczego posiadać.
I don't have to try to bottle it up and sell it in exchange for anything.
Nie muszę tego butelkować i wymieniać na cokolwiek. Najważniejszy jest balans.
Flow. It's not only about writing and artistic stuff and creative stuff.
I nie chodzi tylko o kwestie artystyczne, ale o życie.
It's about life. We're involved in a river of living water, and it flows continuously, and we're learning how to trust that.
Jesteśmy częścią rzeki wody żywej, która nieustannie płynie i której musimy zaufać.
This is a God who loves participation, a God who loves participation, a God who's never been alone.
Nasz Bóg kocha uczestniczyć w naszym życiu. On nie chce, byśmy byli sami.
Our oldest son is a scientist, a research scientist, and uh, has a P H D in statistics.
Nasz najstarszy syn jest badaczem naukowym. Jest doktorem statystyki, z której nic nie rozumiem.
I don't even begin to understand. I nod a lot. That's my gift. And um, we were invited to this gathering of friends up in British Columbia, hosted by Bob Goff and Donald Miller.
Raz zostaliśmy zaproszeni na spotkanie przyjaciół w Kolumbii Brytyjskiej, które organizował Bob Goffin i Donald Miller.
And uh, after the first day,
Po pierwszym dniu
Chad, our oldest, says to us, you know, I'm not really creative, and I, I'm, I'm not really an extrovert, and I don't have a platform of any sort.
nasz syn Chad powiedział nam: wiecie, nie jestem zbyt kreatywny, ani nie jestem ekstrawertykiem.
And um, I just don't feel like I belong here.
I nie czuję się, jakbym tutaj przynależał.
Chad is a gentle soul.
Chad jest wrażliwym i bystrym mężczyzną.
He's very brilliant, like Michelle, his wife, and they are the parents of three of our grandchildren.
On i Michelle mają trójkę dzieci.
And so Chad began to withdraw a bit and take care of the grandchildren, his kids, so that Michelle could have some time being with people.
Chad zaczął się powoli wycofywać ze spotkania i zajmować się swoimi dziećmi, aby jego żona mogła spędzić czas z dorosłymi.
And we watched this.
Przyglądaliśmy się temu z Kim.
The next night, Kim and I volunteered to watch the children, which is no loss to us whatsoever.
Kolejnego wieczoru zaoferowaliśmy, że zajmiemy się wnukami,
They are the most precious individuals in our lives, our grandchildren.
które są dla nas bardzo cenne.
And uh, just to give Chad and Michelle a chance to go out with some of the twenties and thirty-year-olds and, and uh, spend an evening.
Chcieliśmy dać szansę Chadowi i Michelle na wieczorne wyjście z innymi dorosłymi ludźmi.
They went out to look at phosphorescence, you know, those the lights that come up in the water when you wave your hand in the water.
I poszli na pokaz luminescencji.
It's uh, luminescence. And um, didn't know until later, but that night, one of the people that Chad and Michelle were with, an artist, actually a photographer, who is so gifted at capturing people's true being inside of his photographs.
Później dowiedziałem się, że był z nimi pewien artysta, fotograf, który ma talent do ujmowania na zdjęciach ludzkiego wnętrza.
He'll just talk to them and shoot portraits.
Podczas rozmowy z ludźmi wykonuje ich portrety.
And, um, but he started to talk to everyone and say, you know what?
Rozmawiając z nimi, mówił, że nie wierzy w istnienie kreatywności jako kategorii.
I really don't think that there's a category called creative. I think every single human being is a creative.
Uważał, że każdy człowiek jest kreatywny.
I believe that's right.
Też w to wierzę.
We are made in the image of God, and the Holy Spirit is a creative being.
Jesteśmy stworzeni na obraz Boga, który zdecydowanie jest kreatywny.
God the Father is a creator, and Jesus is the creator. Everything about us is involved with creativity.
Zatem my również jesteśmy kreatywni.
There is no special category.
Nie ma żadnego podziału na ludzi kreatywnych i niekreatywnych.
We understand the artists and the poets and the musicians and the dancers and the filmmakers and all that they bring, sculptors, and
Owszem, widzimy aktorów, pisarzy, reżyserów, tancerzy wyrażających swoją kreatywność, ale każdy człowiek jest kreatywny.
thrilled with their participation. But every single human being is a creative. And that spoke to Chad as a mathematician.
I to właśnie przemówiło do Chada jako matematyka.
The next morning, we got up for breakfast.
Następnego ranka na śniadaniu było sto sześćdziesiąt osób.
There was about a hundred and sixty of us in round tables, you know, eight to ten people to a table.
Siedzieliśmy przy dziesięcioosobowych stołach, jednak z każdym nowym daniem zmienialiśmy swoje miejsca, aby poznać nowych ludzi.
And every meal we moved around in order to meet new people. And um, so we never sat in the same place twice.
Za każdym razem siedzieliśmy przy innym stole.
We were served by a Young Life staff who had paid their own ways there to, uh, to just be with us and take care of us. And we finished up breakfast, and somebody got up and said, you know, we've been pranked, and we don't know who it is, but sometime during the night,
Kiedy skończyliśmy śniadanie, ktoś wstał, mówiąc, ktoś nam zrobił kawał. Nie wiemy, kto to zrobił. Ale w nocy jacyś ludzie zostawili nam małe liściki,
some people have come in and they have written on little tiny slips of paper a message to you from God.
na których napisali do nas wiadomość od Boga. Pod każdym talerzykiem jest dla was słowo od Boga na dziś.
Under each of your plates, there is a word of God to you for today.
And we all looked under our plates, and sure enough, there was a little message, different handwritings, none of them the same, a hundred sixty different messages.
Wszyscy spojrzeliśmy pod swoje talerze, gdzie znaleźliśmy liściki. Na każdym z nich była inna treść i inne odręczne pismo.
Chad turned his plate over, picked up his note, and it said, "You belong."
Chad podniósł swój talerz i zobaczył wiadomość mówiącą: należysz do tego miejsca.
Of all the seats he could have sat on, of all the plates he could have turned over,
Ze wszystkich miejsc, jakie mógł zająć i wszystkich talerzy, jakie mógł podnieść,
it was the one that told him, "You belong here."
to właśnie pod tym znalazł wiadomość: należysz do tego miejsca.
That changed his life.
A to zmieniło jego życie.
Chad and I both, we wear this little bracelet to commemorate that event.
Razem z Chadem nosimy bransoletki, by upamiętnić to wydarzenie.
Every time I see this, I also hear Papa say, "Paul, I'm especially fond of you.
Za każdym razem, gdy na nią patrzę, słyszę, jak tata mówi: Paul, jesteś mi szczególnie drogi.
You belong here."
Należysz do tego miejsca.
Karl Barth, the theologian, said, God will not be God apart from us.
Teolog Karl Barth powiedział: Bóg nie jest Bogiem oddzielonym od nas.
I have one more Baxter story for you.
Mam dla was jeszcze jedną historię z Baxterem.
So he's flying out from Atlanta.
Leciał on z Atlanty na zachodnie wybrzeże
He lives in Mississippi, and he's uh, coming to the West Coast, and he chooses a seat at the back of the airplane because he wants to see the Rocky Mountains, and he's never seen the Rocky Mountains, and he's hoping it'll be clear enough as he flies across that he can see them.
i chciał zająć miejsce na końcu samolotu, by zobaczyć góry skaliste, których nigdy nie widział.
And strangely, the jet pulls out of the jet bridge at Atlanta, stops, and pulls back in and reparks.
Kiedy mieli startować, samolot wycofał się z płyty postojowej na lotnisku, po czym zatrzymał się i wrócił na swoje poprzednie miejsce.
So he's thinking something's wrong, and it opens the door and lets one more man on the flight.
Baxter myślał, że coś się stało, jednak po otworzeniu się drzwi samolotu wszedł przez nie jeszcze jeden pasażer.
And Baxter's looking down the aisle, and the guy looks like Indiana Jones.
Baxter ujrzał człowieka wyglądającego jak Indiana Jones.
I mean, seriously, he's got a hat on, he's got the leather satchel, he's got the high boots.
Miał na sobie kapelusz, skórzaną torbę, buty z cholewami i pięciodniowy zarost.
Looks like about five days of growth, and he's walking down the aisle. And it happened to be that that flight was mostly, well, half empty.
Samolot był w połowie pusty,
So there were whole rows empty.
a nawet całe rzędy były wolne.
All the middle seats were basically empty. And Baxter's watching this guy, and he thinks, I know right where he's gonna sit.
Baxter, patrząc na mężczyznę, pomyślał sobie: wiem dokładnie, gdzie ten człowiek usiądzie.
And sure enough, he sits right next to Baxter.
Po czym mężczyzna usiadł obok Baxtera.
Well, Baxter's a good old boy, southern Mississippi boy. How's your mom and them kind of guy. And he strikes up a conversation.
Baxter zaczął z nim rozmowę, pytając, co robisz w życiu?
He says, so what do you do? And this man says, I am a systematic microevolutionary botanist.
Mężczyzna odpowiada, jestem botanikiem zajmującym się makroewolucją.
Baxter's thinking, what is a systematic microevolutionary botanist?
Baxter, nie wiedząc, co to znaczy, dopytuje się dalej.
And he says, so what does that even mean?
Na czym to polega?
And this gentleman takes out a piece of paper and he begins to draw pictures, and he writes down Latin names.
Mężczyzna wyjął kawałek papieru, na którym zaczął rysować obrazki i podpisywać je po łacinie.
He turns out to be one of the best botanists on the planet who had just come back from Central America.
Okazało się, że jest on jednym z najlepszych botaników na świecie, który wracał z Ameryki Środkowej, gdzie przemierzał dżunglę w poszukiwaniu roślin zagrożonych wyginięciem.
He'd been stomping through the jungles looking for plants that were on the verge of extinction so that they could harvest the seeds and preserve them.
Jego zadaniem było zebranie nasion i ochranianie zagrożonych roślin.
Because we've come to understand that God has buried inside all these plants
Musimy zrozumieć, że nawet w roślinach Bóg ukrył cuda, które musimy odkryć.
miracles, things that are secrets and surprises that we can discover. And he's out there trekking through the jungle looking for these.
Ten człowiek szukał właśnie takich nasion.
And so he started his list of plants, saying these ones we can't find.
Zaczął pokazywać listę roślin, mówiąc, tych nie możemy znaleźć.
They've either gone extinct or we don't know where they are anymore.
Albo już wymarły, albo nie wiemy, gdzie je znaleźć.
Here's a bunch that we've found and we're preserving the seeds.
A to znalezione rośliny, których nasiona bezpiecznie przechowujemy.
And he goes on, and, and Baxter says to me later, he says, you know, I'm not normally very interested in plants unless there's a bass hiding behind one or something.
Później Baxter powiedział mi, wiesz, nigdy nie interesowały mnie rośliny.
But he says, I'm enthralled.
Ale wtedy byłem zafascynowany.
I'm absolutely captivated in this guy's passion.
Urzekła mnie pasja, jaką miał ten człowiek.
About an hour into this, the gentleman turns to him and says, so Baxter, what do you do?
Po jakiejś godzinie w samolocie mężczyzna pyta Baxtera, a ty co robisz? Baxter, uśmiechając się, odpowiada, jestem teologiem.
Baxter smiles, says, I'm a theologian. The guy says, oh, I bet you want to talk to me about evolution, right?
Jego rozmówca mówi, zapewne chcesz ze mną rozmawiać o ewolucji, prawda?
<laughs> Baxter laughs. He says, no, I don't care much about evolution, but I'm fascinated by plants because of your passion.
Nie bardzo chcę o niej rozmawiać. Ale przez twoją pasję zafascynowały mnie rośliny.
Tell me more.
Opowiedz mi więcej.
So for another half an hour, this man just talked about plants.
Więc przez kolejne pół godziny mężczyzna mówił o roślinach.
And then Baxter interrupted him and said, I had, I do have a question for you.
Baxter w pewnym momencie zadał pytanie.
Where did your passion come from?
Skąd wzięła się twoja pasja?
I mean, is your Aunt May a botanist?
Czy ktoś w twojej rodzinie był botanikiem albo naukowcem?
I mean, is your parents, are they scientists? Where did your passion come from? And he said, you know, nobody ever asked me that.
Mężczyzna rzekł, wiesz, że nikt nigdy nie zadał mi tego pytania?
I don't, I don't know.
Ale szczerze to nie wiem.
And Baxter said, I can tell you.
Baxter odpowiedział, mogę ci powiedzieć skąd.
Really? You can tell me where my passion came from? Baxter said, sure. So he takes out a piece of paper and he draws the three interlocking circles, the symbol of the Father, Son, and Holy Spirit.
Wziął papier i zaczął rysować trzy połączone koła, symbolizujące Ojca, Syna i Ducha Świętego, po czym powiedział, wiesz, stworzenie powstało w środku relacji Ojca, Syna i Ducha Świętego.
And he said, guess what? Creation was created right in the middle of this relationship, right in the middle of the Father, Son, and Holy Spirit. Creation is created in Christ.
Wszystko zostało stworzone w Chrystusie.
And you are out there with a passion to protect the creation that God has created.
Posiadasz pasję, by chronić stworzenie, które stworzył Bóg.
Do you know where your passion originated?
Wiesz, gdzie została zapoczątkowana twoja pasja?
It originated in the very heart of the Father, Son, and Holy Spirit.
W sercu Ojca, Syna i Ducha Świętego.
You're out there and you're doing the work of God and you didn't even know it.
Wykonujesz pracę dla Boga, a nawet o tym nie wiedziałeś.
This man shakes his head and says, how come nobody has ever told me?
Mężczyzna, kręcąc głową, odpowiedział, czemu nikt mi o tym nie powiedział?
Baxter said, I just did.
Właśnie to zrobiłem, odrzekł Baxter.
This is a God who loves participation.
Taki jest nasz Bóg, który zabiega o każdego człowieka.
This is a God who pursues every single human being, who climbs into our world and ignites the things that matter to us so that we can participate, so that we can become fully human and Fully alive.
Wchodzi do naszego świata i troszczy się o nasze sprawy, dzięki czemu możemy żyć pełnią życia.
This is an invitation to the Festival of Friends.
To jest zaproszenie na Festiwal Przyjaciół.